Kochani, mam złe wieści. Możliwe, że w naszej wsi pojawiła się poważna choroba.
Leworęczność?
Nie, nie, Mańkuta wygnaliśmy odpowiednio wcześnie i się nie zagnieździło. Tu brawa dla wszystkich za szybką interwencję. Ale niestety grozi nam dżuma.
Dobrze, że pan ma nas w opiece.
T- tak, tak, ale pamiętajcie, że to może nie wystarczyć.
Boża opatrzność ma nie wystarczyć?
W przypadku epidemii mówimy o ogromnej ilości chorych. Powszechna Boża Opatrzność może tego wszystkiego nie wytrzymać. Dlatego zachęcam was do wykupienia prywatnych usług opatrznościowych.
Zaraz, a, a patroni nie mogą nam pomóc?
Patroni załatwiają tylko podstawowy pakiet. Święty Izydor pomoże oczywiście przy gojeniu się złamanej kończyny, ale gdzie on? Prosty jednak święty do leczenia dżumy. Opłaty zbieram dziś po południu.